No tak, to jest taka ukrainizacja, no taka, no znaczy nie wiem, no to jest takie uwschodnienie nas, tak? Zresztą myślę o tym Hołowni, który jest w sumie takim, wiesz, Zełenskim naszym, nie? Też jest człowiekiem z kabaretu trochę, który
Tak? <laughs>
został marszałkiem Sejmu, nie? Znaczy, że ta polska polityka jest naprawdę.
Czyli cię nie uwiódł, tak jak reszty społeczeństwa?
No jakby on jest sprawny, jest na pewno elokwentny i w porównaniu do poprzednich marszałków, którzy byli, no bym powiedział, tacy mało ciekawi, że no to on na pewno się wyróżnia, ale wydaje mi się, że ta hołowniomania się też skończy, tak? Znaczy, że to jest raczej, no, żyjemy naprawdę w postpolitycznych czasach, tak? Znaczy jakby tu nie ma znaczenia absolutnie treść, nie ma znaczenia, co on mówi, tylko ma znaczenie, jak mówi, co robi i tak dalej. Ale wydaje mi się, że to jest chwila, tak? Znaczy, że za parę miesięcy nikt o tej hołowniomanii pamiętać raczej nie będzie.
Czy nie będzie kandydatem na prezydenta?
Będzie. Dlaczego miałby nie być? Myślę, że będzie. On chyba ma duże ego i chyba ma duże ambicje.
Ale czy będzie prezydentem później?
A nie wiem, no jakby wiesz, no ja gdzieś...
Skoro hołowniomania się skończy.
Ja nie...
<laughs> Tutaj zaraz przejdę do twojego ulubieńca, który... <laughs>
Trzaskowskiego. Nie, no, wiesz co, no, wydaje mi się, że byłby lepszym prezydentem niż Trzaskowski, w tym sensie, że no, przynajmniej Hołownia jednak coś osiągnął w życiu, tak? No w sensie pisał książki, no nie, raczej myślę o tej części nie TVN-owskiej, tylko raczej o tym, jakim był publicystą, jakim gdzieś tam pisał jakieś książki, coś tam robił, tak?
Mam talent. <laughs>
No jakby coś osiągnął, tak? No, w przypadku Rafała Trzaskowskiego jest to typowa taka kariera dworzanina, tak? No, dworaka, który całe życie leci na partia mu wszystko organizuje i stojące za nim siły medialne, tak? Więc w tym sensie wydaje mi się, że Hołownia jest no, ciekawszą postacią, chociaż oczywiście chyba ma bardziej konserwatywne poglądy niż Trzaskowski. No ale z drugiej strony, no przynajmniej tak, no, można poczytać jakąś jego książkę, jak ma jakieś przemyślenia, zajmuje się tą ekologią, zajmuje się kwestiami środowiskowymi, z kwestiami praw zwierząt. To są rzeczy, które mi są bliskie osobiście, więc wydaje mi się, że jest, dla mnie byłby na pewno lepszym prezydentem.
Ale to twoim zdaniem jest już jakby skończony jako kandydat na prezydenta Rafał Trzaskowski, no bo on zniknął, prawda?
Nie, dlaczego?